Problem niechcianych tatuaży staje się coraz bardziej powszechny. Coraz częściej zwracamy uwagę, czy powstał on w ramach upamiętnienia ważnego wydarzenia w życiu, czy jednak impulsu, nieprzemyślanych decyzji, o których nie chcemy już pamiętać. By naprawić te błędy młodości, poszukujemy skutecznych, trwałych i jakościowych rozwiązań. Rynek branży beauty przepełniony jest technologiami i obietnicami, jednak 90% z nich nie posiada certyfikacji medycznej, czyli nie zapewnia bezpieczeństwa zabiegowego ani potwierdzenia tych obietnic w postaci efektów. Przychodzę do Was z rozwiązaniem, które sukcesywnie usunie niechciany pigment w postaci tatuażu czy makijażu permanentnego, a rozwiązanie, o którym mówię, to zastosowanie lasera pikosekundowego I'M PICO. Laser pikosekundowy wiąże się z bardzo krótkim czasem trwania impulsu liczonym w pikosekundach. To z kolei łączy się z dużą energią w trakcie stosowania urządzenia. Laser działa, rozbijając niechciany pigment, do tego celu stosując tzw. efekt fotoakustyczny. Długość fali, która jest absorbowana, zależy od koloru pigmentu w skórze. Po tym czasie jest on rozbijany, rozdrobniony, a powstałe wskutek tego procesu niewielkie fragmenty są wydalane z organizmu. Z racji bardzo krótkiego czasu trwania impulsu redukujemy ryzyko blizn, bąbli czy powstawania przebarwień. Ponadto wiązka światła w kontrolowany i precyzyjny sposób dociera w głębokie warstwy skóry, pobudzając jej naturalne procesy naprawcze. Dzięki temu laser pikosekundowy doskonale sprawdzi się także w redukcji przebarwień czy rozstępów, a o tym usłyszycie w naszym drugim materiale o możliwościach pikosekundy. Porównując działanie lasera pikosekundowego, żadne z wcześniejszych dostępnych rozwiązań nie rozbijało pigmentu barwnika na tak drobny pył. Dzięki temu pigment jest szybciej eliminowany z organizmu, a ilość sesji zabiegowych zostaje zminimalizowana. I'M PICO to laser pikosekundowy, który posiada świadectwo bezpieczeństwa FDA. Oznacza to, że urządzenie sprawdzone jest pod kątem bezpieczeństwa zabiegu i związanych z nim efektów terapeutycznych. Zawsze podkreślam, że zdrowie jest najważniejsze, dlatego pierwszym czynnikiem, który przeważa u mnie o zakupie danego urządzenia, jest właśnie świadectwo bezpieczeństwa FDA. Pracując ze skórą, musimy mieć świadomość, że wiązka światła dociera właśnie tam, gdzie chcemy, gdzie znajduje się pigment, a wartość energii jest stała i skalibrowana. Wówczas zabieg nie zaskoczy nas reakcją niepożądaną lub nieoczywistą. Laser I'M PICO to ogrom możliwości, który pozwoli Ci zbudować nową jakość usług w Twoim gabinecie. Stworzysz jakościowe rozwiązanie na pozbycie się pigmentu, przebarwień czy zagęszczenia tkanek. Jeżeli chcesz wprowadzić technologię w swoim gabinecie i tym samym rozbudować listę usług, napisz do nas na adres podany w opisie, wyślemy Ci ofertę zakupu lasera I'M PICO.